Trenerze, przed nami mecz z mistrzem Polski Lechem Poznań. Na początek zapytałbym o sytuację kadrową i nastroje w drużynie przed tym spotkaniem.
Sytuacja kadrowa nie jest w 100% dobra. Nie mamy za kartki Pedro. Mamy drobne, drobne urazy. Mam nadzieję, że uda się nam wyleczyć wszystko przed jutrzejszym wyjazdem. Także czekamy do ostatniej chwili ze wszystkimi zawodnikami. Na dzień dzisiejszy walczymy, żeby wszyscy byli zdrowi.
Wiemy, że Lech na początku sezonu miał pewne problemy, teraz już ta drużyna doszła do lepszej formy. Gra jednak na dwóch frontach. Wczoraj rozgrywała mecz w Lidze Konferencji Europy. Jakby trener scharakteryzował tego rywala na ten moment?
Tak, zdecydowanie lepiej Lech wygląda niż na początku sezonu. Też na pewno ma to wpływ, że trener troszkę już jest z tym zespołem więcej i wczoraj też byłem na meczu akurat Lecha tutaj z Warszawą i było widać, że dobrze operują piłkę, są aktywni i mają jakość piłkarską, ławka rezerwowych bardzo, bardzo mocna, także tutaj też jesteśmy ciekawi, jak Lech zareaguje po tym spotkaniu, jaki skład wystawi i jak zagrają, bo ten mecz wczorajszy to był taki też, można powiedzieć, z dwóch stron te sytuacje były, dochodziły też do takich podbramkowych momentów, w których to Lech czy też drużyna przyjezdna mogła strzelić bramkę. Ciekawy mecz do przeanalizowania przez nas właśnie, który żeśmy zobaczyli. I nie da się ukryć, że gramy z mistrzem Polski, który nabrał tempa do takiego mocnego i widać, że odrabia straty, ale nam też punkty są bardzo, bardzo potrzebne, także jedziemy tam z optymizmem i dobrą grą chcemy na to zasłużyć, żeby te punkty przywieźć.
No właśnie, tak jak trener wspomniał, nam punkty są bardzo potrzebne. Dwa ostatnie mecze nam delikatnie nie wyszły, dwie porażki. Czy trener myśli nad jakąś zmianą, jeśli chodzi o to spotkanie? Może zmiana ustawienia, czy jednak tutaj nie ruszamy tego?
No, nie tylko, że niedelikatnie, nam nie wyszły, trzeba sobie to jasno powiedzieć i tutaj mieliśmy rozmowy, że trzeba tą grę poprawić, bo potencjał tego zespołu jest zdecydowanie wyższy, trzeba tylko i wyłącznie wypełniać obowiązki meczowe i taktyczne, te, które są założonym i planem na mecz. Także jeżeli to będziemy robić, ja jestem spokojny, że ta nasza gra, obronimy się ją i przyjdą wyniki, także i przede wszystkim musimy być bardziej aktywni w ataku, bo tutaj tego nam brakowało.
W środku tygodniu w czasie treningu gra wewnętrzna z drugim zespołem. Czy jakieś spostrzeżenia po tym meczu?
Tak, chcieliśmy zobaczyć zawodników na poszczególnych pozycjach, stąd też sparring tutaj, czy taka gra wewnętrzna z drugą drużyną i też zobaczyć chłopców, którzy są w drugiej drużynie, bo nie ukrywamy, że na to patrzymy i co niektórzy też dali nam, można powiedzieć, obraz przydatności do pierwszego zespołu i niektórzy zostają już zaproszeni, czy też włączeni do kadry pierwszej drużyny. Także tutaj potrzebne są takie gry wewnętrzne do tego, żeby też inni dostawali bodźca do pracy.
Dziękuję i powodzenia w meczu z Lechem.
Dziękuję.